Halo, no i co? Nie wiem, czy w ogóle mnie widać, także jeżeli ktoś tam jest, to prosiłbym o informację. I czy jest na przykład zrywanie obrazu. Jak słychać? Czy mikrofon jest lepszy? Halo? Czy ktoś jest? Dobra, sprawdzimy, jak to będzie wyglądało. Halo, halo? Czy są jacyś żywi ludzie mnie oglądający, żeby mogli powiedzieć, czy przerywa im stream, czy słychać dobrze jakość, czy jest dobra jakość dźwięku? O, bardzo dobrze. Dzisiaj bardzo krótki test, także nie będę długo mówić. Chodzi tylko o to, żeby sprawdzić, czy wreszcie mnie widać bez przerw. Czy sprawdzę czat? Tutaj nie widzę. Żeby ktoś pisał, tu widzę. Jest dobrze. Ok, fajnie. Dzięki bardzo. Czy jeszcze miałem coś powiedzieć? Nie, na razie nie. Najwyżej niedługo coś nadam bądź napiszę na jednym z profilów. Także dzięki bardzo za udział w teście i to byłoby na tyle. Do widzenia.